Elo! W dzisiejszym odcinku mam dla Was konkurs, ale to wszystko w późniejszym etapie, dlatego oglądajcie do samego końca, zobaczcie, o co chodzi. Mam dla Was fajny odcineczek i fajną nagrodę, tak mi się wydaje. Pozdro! Elo, elo, tutaj TomiLeo, witam Was bardzo serdecznie. Jest poranek, mam dzisiaj dzień wolny od pracy, co jest piękne. Dzisiaj jadę nagrać poradnik przewrotu, ponieważ nauka zdalna prze, więc muszę robić zasięgi, póki się da. Oczywiście poradniki będą na drugim kanale, więc wbijajcie od razu, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Druga sprawa, co mogę jeszcze powiedzieć na sam początek. Jeżeli jeszcze nie kupiliście czapki, potrzebujecie, jest zimno, wiecie, o co chodzi, to zachęcam. Co prawda promocja z wysyłką za złotówkę już minęła, ale co z tymi czapkami, bo ja dzisiaj ich nie zrecenzuję, ale za to mam gościa, fajnego ziomeczka z Krakowa, który zrobił to za mnie. Więc ja wam pokażę, co on zrobił za materiał, taki króciutki, ale fajny, a ja się zmywam, zjem śniadanie i jadę nagrywać poradnik, więc wszystko wam zaraz pokażę.
Siemano, słuchajcie, Kamil zrobił zarąbistą czapeczkę. Mam ją właśnie na sobie. O, super ciepła, fajna, wygodna. A za chwilę pokażę wam, że to jest jedna z niewielu czapek, które po prostu nie spadają, jak się robi salta i ewolucję. Natomiast znajdujemy się w parku trampolin Jump Planet. A to dlatego, że każdy nowy produkt powinien być testowany w warunkach laboratoryjnych, a dopiero później na ludziach. W sensie, no na ludziach też jest teraz testowany, no jestem człowiekiem. Ojej, zrobiliśmy to pierwsi, sorry Kamil. <laughs> Nasz produkt jest jako jedyny testowany na ludziach, nie na zwierzętach. Jesteśmy właśnie w sztucznym środowisku laboratorium, żeby wam pokazać, jak ta czapka się sprawuje, a Kamil pokaże wam, jak ta czapka sprawuje się po testach w takim środowisku, już w środowisku naturalnym.
Pokażę wam tutaj tak na szybciutko miejsce, w którym prowadzę zajęcia w Rzeszowie, więc jeżeli jesteście stąd lub z okolic i chcielibyście być u mnie na zajęciach, piszcie do mnie śmiało. Magic Studio. Tu już mam wszystko przygotowane, tak naprawdę już jestem po nagraniu poradnika. Skrypt oczywiście też musiał być gotowy, no bo to pomaga, na pewno przyspiesza pracę. Uuu. Także ja się powoli pakuję i jadę do Flyparku na jakąś taką fajną sesyjkę. Możliwe, że ktoś wpadnie, bo pisałem, stworzyłem w ogóle grupę Parkour Rzeszów na Facebooku. Jeżeli byście chcieli, to dołączajcie, ale dobrze, jakbyście byli stąd, w sensie z Rzeszowa, Łańcuta i okolic. Eee, no bo po prostu to ma być grupa, gdzie będziemy się spotykać na treningach. Także tak, Parkour Rzeszów. Zapraszam.
Ninja.
Jak zwykle te blokady. Ale spoko, dzisiaj się przełamę. Muszę sobie przypomnieć, jak to było na treningu z Pawłem w Warszawie, bo te śrubki wchodziły fajne. Także najpierw musi być ten rundak back, potem śruba, a potem zabawa. Coś sobie przypomniałem, to co było u Pawła. Oczywiście pewnie nie uda mi się zrobić tak wszystkiego jak wtedy, bo u Pawła jest połączenie tego, że jest duży airtrack i po airtracku jest po prostu trampolinka. Tutaj tego nie ma, więc będę musiał sobie poradzić tylko i wyłącznie na trampolinie, ewentualnie na samym airtracku, bo też tam gdzieś dalej jest. Ale na razie zrobimy tutaj. Spróbujemy połączyć na razie rundak Arabian. Jeżeli będę czuł się swobodnie, próbujemy od razu wkręcać śrubkę. Tego Arabiana to poleciałem jak taka luźna szmata. Trzeba się spiąć. Wydaje mi się, że czuję to. Zrobię jeszcze raz na, z materacem. No i chyba zdejmujemy ten materac i robimy bez. Cieszę się, że nadal to pamiętam, dlatego już zostawiamy sobie ten element. Przechodzimy dalej, spróbujemy zrobić teraz Webstera do precyzji. Trochę brakuje siły, ale też dawno nie robiłem tego. Zaczyna mnie pobolewać największy palec u prawej stopy. Nie wiem dlaczego. W ogóle wylądowałem po prostu teraz i tak... Ała! Ale wylądowałem normalnie, to jest najlepsze. No nic, zobaczymy.
Oj, ciężko jest precyzyjnie wylądować. Cały czas pcham je do przodu, ale spróbuję ostatni raz. Skupię się jak najlepiej. No i mam nadzieję, że wyjdzie. Sko, ale jeszcze brakuje. Dużo brakuje, a w szczególności boję się teraz tego, bo tam było miękko. Tutaj już jest trochę bardziej twardziutko, więc jak coś wyląduje źle, to będzie au! Ale zajebisty ruch. Znaczy fajny. Kurde, ale łatwe. Mamy to. Ogólnie sam ruch jest mega prosty. Jeżeli umiecie side'a, umiecie fronta, przełóżcie to na Webstera, nauczcie się troszeczkę precyzji, dajcie klocka i macie. <laughs> Taka szybka instrukcja. Ale naprawdę jestem tak mega zadowolony. Dobra, wróćmy do trochę skillsów robionych na trampolinach. Eee, spróbuję sobie przypomnieć naukę machówki, bo kiedyś robiłem, przez długi czas już przestałem, bo no wiecie, rozciągnięcie nie to i tak dalej. Czy możecie mi uciąć rękę? Cały czas taka tyk, dokładka, niepotrzebna. Spoko, kwestia przyzwyczajenia znowu. E, czuję, że cały czas jest coś nie tak. Albo w trakcie złączam nogi na chwilę, albo uginam, albo obracam. Jest przymiarka do wall flipa, którego nie robiłem z dziesięć lat. Eee, no co mogę powiedzieć? Salto w tył z nogą na ścianie, tak? Nic więcej. Więc kładę materac, robimy kilka wprawek. No i jedziemy z tematem, no.
Tak jak mówiłem wcześniej, mam dla Was konkurs, w którym do wygrania będzie czapka prosto od TomiLeo osiem, ale co trzeba zrobić, jak trzeba zrobić, opowiem Wam wszystko już w samochodzie, gdzie będzie cisza i spokój. No to już jestem po treningu i tak jak Wam mówiłem, e, przedstawiam zasady. Zatem wylosuję jedną osobę, która wygra czapkę. Być może dwie, jeżeli będzie tych zgłoszeń naprawdę dużo. To już zależy tak naprawdę tylko i wyłącznie od Was. Chciałbym stworzyć do końca roku kompilację ze skokami widzów. E, to są skoki tak naprawdę z całego roku, więc czy skakaliście przykładowo na hali, czy skakaliście na zewnątrz, czy to było zimą, latem, nieważne. Po prostu podeślij do mnie jakieś trzy cztery swoje najlepsze scenki, które uważasz, że są najlepsze. Poprzez dysk Google na mojego maila tomileo osiem małpa gmail kropka com. Pracę zbieram do trzynastego grudnia, więc macie spokojnie tydzień na to, żeby poprzez swoje dyski poprzebierać pliki i po prostu mi podesłać. Nic nie musicie montować, nie dodawać żadnej muzyki, po prostu wszystko naturalne, a ja to wszystko potem zmontuję. Po trzynastego grudnia przejrzę wszystkie pliki, jakie dostałem i jedna osoba lub dwie, w zależności od ilości pracy, jak już mówiłem, otrzyma czapkę. Tą, którą mam na głowie, dokładnie tak. Znaczy nie tą konkretnie, nie tą samą, tylko po prostu, że tą czapkę, tę, tą. Nieważne. Po prostu wygracie nową, nieużywaną czapkę. To tyle, jeżeli chodzi o konkurs. Ja jeszcze tylko tak wrócę do tego, co było na treningu. Rzeczywiście chyba coś sobie zrobiłem w największego palca u prawej stopy. Z tego powodu, że miałem problem w ogóle założyć buty. Tak mnie ten palec boli. Nie ogarniam. Z mojej strony na dzisiaj będzie wszystko. Zostawcie jakąś łapeczkę, napiszcie komentarz, jak wam się podobał vlog i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Dzięki bardzo, do zobaczenia. Cześć!